Ostatnia powódź w naszym regionie nie oszczędziła praktycznie żadnej gminy, a w szczególności gminy Wleń. Tak to wyglądało jeszcze 16 września. Miejscowości z tego terenu zostały zalane i praktycznie odcięte od świata. Dzisiaj sytuacja we Wleniu już się ustabilizowała, a mieszkańcy starają się wrócić do normalności. W mieście odbywa się wielkie sprzątanie, a przy okazji szacowane są straty.
Na dzień dzisiejszy oceniamy, że to jest około 70 milionów złotych. Najgorsze straty są przede wszystkim u ludzi w mieszkaniach, bo około 200 rodzin zostało zalanych. Powiedzmy sobie, że tam jednak remonty tych mieszkań według tych obecnych cen to są bardzo duże pieniądze. A z naszych tutaj, z naszej infrastruktury to po pierwsze dwie kotłownie, kotłownia miejska i kotłownia w szkole we Wleniu, ponieważ trzeba też jasno powiedzieć, że my jesteśmy jako gmina właścicielem sieci ciepłowniczej, którą obsługujemy i która obsługuje właśnie centrum miasta. Także ta kotłownia jest nieczynna i musimy ją szybko doprowadzić do działalności. I to samo z kotłownią w szkole. Obydwie musimy odbudować. Druga sprawa, też nie mniej ważna, to są straty w szkole. W szkole było 1,5 metra wody.
Praca cały czas w REP, pompujemy codziennie już ponad tydzień, także strażacy naprawdę już są przemęczeni, no ale musimy działać, bo potrzebne jest, aby zacząć działać przy pracach, aby uruchomić szkołę. Pomaga nam wojsko i pomagają nam różne jednostki z terenu Polski, OSP. Działamy również z Państwową Strażą Pożarną, również ja jestem z Państwowej Straży Pożarnej. Także naprawdę siły i środki są wystarczające.
Przyjechało nas 170 żołnierzy. Pomagamy ludności cywilnej w usuwaniu skutków po powodzi, wypompowywanie wody, noszenie worków, rozkładanie, pomoc humanitarna, udzielanie pomocy medycznej. I w dniu dzisiejszym odbył się rekonesans na zaporze Pilichowskiej i w dniu dzisiejszym też został uruchomiony transport łodzi saperskich w celu oczyszczania tej zapory.
Zalane nowe przedszkole, które jest w budowie, także tam też straty będą. Uszkodzony most na Zarzecze, gdzie w tej chwili mamy ruch do 3,5 tony i będziemy musieli na pewno go odbudowywać. No i szereg strat w infrastrukturze takiej miejskiej.
Mieszkańcy gminy mogą liczyć na pomoc nie tylko w budynku gminy, ale m.in. w Centrum Integracji Społecznej.
Mamy wszystko tak naprawdę. Mamy i jedzenie, i chemię, i ciuchy, a ludzie korzystają bardzo chętnie, bo są duże potrzeby, jednak no, miasto było mocno zalane.
Ludzie niektórzy zostali pozbawieni wszystkiego, część może w mniejszym stopniu, aczkolwiek przychodzą wszyscy.
A czego będzie potrzeba mieszkańcom gminy Wleń w najbliższych dniach?
Myślę, że takie pierwsze potrzeby już mamy zapewnione, ale na pewno będzie dalsza potrzebna pomoc w wyposażeniu domów, mieszkań, wszelkie farby, grunty, pędzle, pewnie podłogi, meble, AGD.
Wleń po powodzi mógł liczyć na wsparcie wielu osób o wielkich sercach. Między innymi z Leszna.
W zeszłym tygodniu razem z przyjaciółką Zuzanną, która rozpakowuje obok busa z darami, wpadłyśmy na pomysł na to, żeby przyjechać i pomóc powodzianom. Nie wiedziałyśmy jeszcze gdzie. Po sznurku do kłębka padło na Wleń i stąd dzisiaj przyjechałyśmy tutaj przez panią koordynatorkę, panią Kamilę, a jesteśmy tutaj u pani Justyny w Centrum Integracji Społecznej. Mieliśmy przynieść tylko suchy prowiant, ale pomyślałyśmy, że skoro mamy dar do gotowania, to warto by było też przywieźć coś ciepłego. Więc mamy 210 litrów zupy, jest 40 litrów pomidorówki, jest grochówka i jest gulaszowa. Zapraszamy.
Mówią, że prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. W takim razie można powiedzieć, że gmina Wleń ma ich całkiem sporo.
Ofiarność ludzi jest niesamowita. Chciałem bardzo serdecznie podziękować swoim kolegom i koleżankom z samorządu, bo muszę powiedzieć, że do gminy Wleń spływa mnóstwo pomocy. Dziękuję i pewno nie będę w stanie się odwdzięczyć taką samą pomocą dla wszystkich, ale przynajmniej to dobre słowo, że bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję osobom prywatnym, które dzwonią i mówią, że oni chcieliby coś przywieźć, pomóc. Dziękuję organizacjom pozarządowym, których też mnóstwo się tutaj zorganizowało, ale także mnóstwo firm, które też starają się nam pomóc. To powoduje, że będzie nam znacznie łatwiej dojść do poziomu, który mieliśmy przed powodzią.